Witam, jestem już na lotnisku. Przeszedłem odprawę, już tylko czekam na samolot. Tym nie będę leciał, będę leciał Air Berlinem. Tylko nie przewidziałem, że będę miał takie problemy, żeby się tutaj dostać, no bo jechałem takim specjalnym autobusem, to się nazywa Aerobus. Myślałem, że on kosztuje normalnie tyle, co zwykły autobus, że można na nim pojechać przy użyciu zwykłego biletu. I okazało się, że nie. Że się płaci na tego Aerobusa 5,90, a ja akurat nie miałem gotówki i kartą nie dało się zapłacić. No i szukałem bankomatu, znalazłem jeden, bo chciałem wypłacić 50 euro, bo mi mniej nie można było. No ale okazało się, że nie mogę tyle wypłacić. Przypomniało mi się, że sobie limit taki ustaliłem 2500 i żeby podwyższyć ten limit, potrzebowałbym dostęp do internetu. A nie miałem. No i trochę byłem w dupie. Poszedłem do drugiego banku, a to chciałem wypłacić 40 euro, też się nie dało. No i myślałem, że uchrzęsnę, ale poszukałem drobnych i okazało się, udało mi się akurat 5,90 uzbierać. Uch. No dobrze, że nie dawałem żebrakom, bo bym nie dojechał na lotnisko. Właściwie to w drugim bankomacie chciałem wypłacić 30 euro. No i udało, nie, to też mi się nie udało, ale udałoby mi się wypłacić 20, bo teraz na lotnisku właśnie wypłaciłem 20. Ostatni rzut oka na Hiszpanię.
Cóż, przesiadka w Düsseldorfie. 2 godziny czekania. Tak to wygląda. W Berlinie będę planowo o 18:10. I jeszcze 3,5 godziny będę musiał czekać na busa do Koszalina. Kurwa. Wiedziałem, że samolotem jest trudniej wrócić, że jest więcej komplikacji, ale nie wiedziałem, że będzie aż tak chujowo. Nie tylko miałem problem z dojechaniem na lotnisko w Barcelonie, ale jeszcze jak już dotarłem do Berlina, to jeszcze i czekałem 3 godziny na autobus, no 3,5 godziny na busa. No i myślałem, że sobie pojadę tym busem, dotrę do Koszalina normalnie, powiedzmy o 3 w nocy spokojnie. No i jakoś to będzie. Okazało się, a tak w ogóle to teraz filmuję Berlin, jestem w Berlinie nadal. Okazało się, no wypatrywałem busa Follow Me, bo zawsze tymi busami Follow Me jadę z jednego lotniska na drugie. Kurczę, trochę zmęczony jestem i tak za bardzo plącze mi się język już. Z jednego lotniska na drugie. No i tym razem też myślałem, że tak będzie. No i czekam na tego busa, czekam, no i nie ma. I co jest po 21:40 już jest. No i nie przyjechał bus, ale zauważyłem inne follow me, znaczy myślałem, że to ten follow me, którym miałem jechać. A ten kierowca tego follow me, który przyjechał, powiedział mi, że to nie, że to podjechał taki autobus, jakiś Flitz czy coś tam. Ja jak wróciłem pamięcią do tego, co tam podjeżdżało, no to rzeczywiście przypomniało mi się taki autobus wyglądający bardzo podobnie jak te niemieckie autobusy, które kursują po mieście. Ale nawet do głowy mi nie przyszło, że to ten. Nie, do głowy mi nawet nie przyszło, że to jest ten właśnie. Myślałem, że to po prostu jakiś niemiecki podmiejski. No i kurczę. I zostałem uwięziony tutaj w Berlinie, bo to był ostatni bus.
I znalazłem sobie hotel na szczęście. Na szczęście na lotnisku, no Berlin tego jest kiepskie lotnisko, bardzo kiepskie, ale internet mają fajny. O, teraz i właśnie idę na stację benzynową, bo muszę kupić. Zaraz powiem o tym. Więc internet mają fajny. Może na chwilę rozłączę. No więc internet mają fajny i mogłem znaleźć hotel. Mogłem sobie też wytyczyć ścieżkę do Garmina, jak do tego hotelu trafić. Nawet znalazłem autobusy, jak tam dojechać. No i spoko. Chociaż jak jechałem tą 245, to lektor czytał przystanki, a ten autobus po prostu tak ziu, ziu. To w ogóle się nie zatrzymywał, tak po prostu mijał te przystanki. No i sobie myślę, co jest? Co jest, kuźwa? No i w końcu pomyślałem sobie, że jak będzie dojeżdżał do kolejnego przystanku, to nacisnę tak guzik stop i zobaczę, co się stanie. No i się zatrzymał. Ale przez to musiałem chyba z kilometr iść, z kilometr wracać. W każdym bądź razie dotarłem do hotelu. Jest około godzina północna mniej więcej. No i oczywiście muszę rozkminić, jak teraz trafić do Koszalina. Ale priorytety. Priorytety, czyli najpierw muszę kupić coś, czymś się można upić. I coś do żarcia, bo dzisiaj tylko mam dwa posiłki, w tym jeden dosyć taki połowiczny. Więc szukam stacji benzynowej. Co? Jak wszystko idzie zgodnie z planem, to samolotem jest szybciej. A jak nie, to tak samo długo albo wolniej. Ale za to można zapłacić prawie dwa razy tyle co autokarem i można się zestresować i można długo sobie czekać na przesiadkę samolotową, na busa, na pociąg czy cokolwiek. No i tak to jest. I dzięki temu straciłem 126 zł na ten hotel. To jest niby trzygwiazdkowy. Internet jest słaby. I wygląda tak jakoś jak mieszkanie zwykłe prawie.
Jest wanna. To jest hotel Les Nations. Les Nations. To jest korytarz. A tutaj wygląda zupełnie jak klatka schodowa w jakimś typowym polskim blokowisku, a tam jest winda. Taka sama jak w polskich blokowiskach. To jest... No tutaj są poszczególne pokoje. Tak samo jak po prostu. Co to jest? Aha, to jest podkładka pod drzwi. Ja sobie jestem tutaj. A jeszcze taki myk. Kurczę, to jest kurwiele z tym od tych rowerów w Walencji to nic nie odpisali w ogóle. Olali mnie kompletnie. Jak tam taki na tym panelu przy stacji dokujących jest taki przy stacjach dokujących są takie panele, gdzie jest podany numer telefonu, gdzie trzeba dzwonić w razie zablokowania konta. Jak zadzwoniłem na niego, na ten numer, to był taki sygnał jak taki sam jak się łączy, jak się kiedyś łączyło z internetem za pomocą modemu, to takie pipanie. Głupie jakieś. Nie wiadomo co, po prostu w ogóle nie wiadomo co zrobić, jak zablokuje się konto. Ech. Gówno. Gówno jebane, cholera. A próbowałem też, jeżeli chodzi o kupno jedzenia na stacji, no to niestety wszędzie tylko te okienka są pootwierane. Nie można wejść do sklepu już. No i co teraz? Jeszcze pogooglam, może będzie jakiś sklep całodobowy w Berlinie. A jak nie, to tutaj są ceny. 3 euro za piwo, za soft drink, soki 1,5 euro. No i reszta mnie nie interesuje. Nie ma nic do jedzenia. Poza żelowymi misiami. Ech, a można herbatę zjeść albo kawę. Ale piwo to też jakieś kalorie.
Witam. Jestem właśnie na dworcu głównym w Berlinie i czekam na pociąg do Wangermünde. Za pół godziny będzie. Tak, postanowiłem wracać pociągiem.